Cześć, cześć, Kuba z tej strony.
Klaudia,
Kacperek śpi, więc mamy okazję nagrać dla Was film.
witamy po przerwie.
Po przerwie, po długiej przerwie.
Tak dość spory, no. Dawno nie nag-
No, nie mieliśmy, nie mieliśmy czasu tak naprawdę nagrywać. Kacperek jest mega absorbujący. Zresztą rodzice dwulatków pewnie wiedzą, o czym mówimy. Jeśli oglądają, pozdrawiamy serdecznie.
nagrywamy film, w którym chcemy się z Wami podzielić, co u nas słychać.
No.
Bo wiele osób pisze do nas na priv, że dawno nie było żadnego filmu, co u Was słychać i tak dalej, więc stwierdziliśmy, że się tak podzielimy, zrobimy taki ogólny film, co u nas słychać, jakie, co, co się wydarzyło przez ostatnie miesiące i jakie mamy dalsze plany.
Tak, powiemy też, jakie filmy będziemy nagrywać przez yy, najbliższy czas, w najbliższym czasie, jakie film, jakich filmów możecie się spodziewać na naszym kanale, yy, projektów, a tymczasem
Tak. A tymczasem, no, tymczasem zapraszamy wszystkich do subskrybowania naszego kanału, bo dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, przypominamy, że mieszkamy na Teneryfie już od sześciu lat i dzielimy się tutaj różnymi ciekawostkami na temat życia, na temat inwestycji w nieruchomości na Teneryfie.
lecimy.
Dobra, to może ja zacznę, co tam u mnie słychać. Później Kuba powie, co u niego. Więc jak niektórzy z Was już wiecie, zajęłam się z, z moją wspólniczką Kasią Smułka organizacją warsztatów rozwojowych na Teneryfie i już pierwsza edycja za nami, która odbyła się między majem, końcówką maja a czerwcem. No i nawet tą relację udostępniłam tutaj na, u nas na Love Explore, więc jakbyście chcieli zobaczyć, co się działo, to zapraszam serdecznie. Zostawimy też linka pod tym filmem. Warsztaty okazały się ogromnym sukcesem. Wszyscy nasi uczestnicy mega zadowoleni, my mega zadowolone, także działamy dalej i organizujemy kolejne warsztaty, o, tym, o czym powiem pewnie jeszcze później. Natomiast oprócz tego, że organizowałam właśnie ten wyjazd grupowy, to też byłam na Gran Canarii, na takich krótkich wakacjach z Kacperkiem w początkiem lipca. No i na ten temat też filmik będzie, relacja z Gran Canarii, taka nasza pamiątka, żeby taki vlog, bo Kuba...
Znacie, znacie już te filmy, Klaudia nagrywała już takie filmy z Polski, przecież widzieliście, są na naszym kanale, jeśli nie widzieliście, no to zapraszamy.
No.
Yy, a ja co? A ja, a ja w tym czasie, no ja wiem, co ja robiłem w tym czasie.
No a ty w tym czasie?
<laughs> Ja w tym czasie przeprowadziłem małą renowację mieszkania, wymieniliśmy meble, <clears throat> odmalowaliśmy ściany, kupiliśmy troszeczkę więcej kwiatków, żeby wprowadzić tutaj więcej życia też do, do naszego mieszkanka. No i co? I tydzień, no jest fajnie.
No i jest fajnie.
Tydzień zleciał bardzo szybko na tym remoncie. W sumie akurat dobrze, że Klaudia pojechała z Kacprem na Gran Canarię, bo gdyby Kacper tutaj był, remont byłby po prostu niewykonalny. Nie dało rady, by tego zrobić z Kacprem w pobliżu. A tak wszystko się ułożyło w taką fajną całość i w czasie.
Także będziecie mogli zobaczyć relacje z tego remontu też właśnie w połączeniu z tym filmem z Gran Canarii, dlatego że będziemy pokazywać...
Tak, jak wygląda, tak, mamy kilka filmików przed i po. Oczywiście Kubuś, oczywiście Kubuś dopiero jak wszystko zrobił, to sobie przypomniał, że ma nagrywać przed i po.
No.
Także tych filmów jest bardzo mało. <laughs>
No ale dobra, coś tam będzie, jakieś zdjęcia mamy.
Coś tam będzie, tak. Zresztą, nie wiem, pewnie znacie nasze mieszkanie i tak z wcześniejszych filmików, także wiecie, jak tutaj wyglądało.
No.
To będziecie mieli małe porównanie.
No.
No.
Taki mały homestaging zrobiliśmy, tak w skrócie i tyle.
Tak, małe odświeżenie i, i, i tyle.
No dobra, yy, i teraz tak, yy, ch- chcieliśmy powiedzieć odnośnie nieruchomości generalnie, bo yy, dlaczego tak długo nie nagrywaliśmy żadnych filmów? No bo zrobiło się u nas trochę busy, jak to się mówi po irla- angielsku, irlandzku.
<clears throat> Po angielsku. No, zrobiło się busy, tak, zrobiło się busy. Bardzo dużo inwestorów się pojawiło z Polski, głównie z Polski. Ym, ale nie tylko inwestorów, którzy chcą tutaj kupić mieszkania. Yy, bardzo dużo yy, osób chce zainwesto- zainwestować tutaj w mieszkania, które yy, następnie chce wynająć yy, na krótki termin yy, wakacyjny. Ym, pojawiają się też inwestorzy, którzy szukają lokali komercyjnych na otworzenie tutaj yy, jakichś biznesów, tudzież przeprowadzenie biznesów z Polski tutaj na Teneryfę. Więc naprawdę mamy co robić. Szukamy takich lokali, jest bardzo ciężko z dostępnością takich lokali, bo w tej chwili trzeba powiedzieć o tym, że Teneryfa no, przeżywa kolejny boom chyba. Jest również busy na ulicach, co trochę gdzieś otwiera ktoś nowy lokal, gdzieś jakieś budowle są stawiane cały czas. Widać, że turyści napływają na wyspę, widać, że jest ten taki ruch, ruch, szum, taki widać, że tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo się dzieje, jest bardzo dużo inwestycji, duża aktywność jest, jeśli chodzi o, o taki rynek komercyjny. Tak jak wspomniałem, dużo restauracji się otwiera, dużo sklepów nowych, lokale, które były do wynajęcia, są już niedostępne. Te, które są dostępne, są cenowo dość, no, dość drogie, więc dzieje się naprawdę dużo.
Mhm.
Ciężko jest z dostępnością takich lokali. W tej chwili szukamy dla kilku klientów właśnie takich lokali i muszę powiedzieć, że nie ma. Z biurami nieruchomości rozmawiamy. Biura nieruchomości wspominają często, że poszukują, poszukują ludzi, którzy mają nieruchomości na sprzedaż lub lokale komercyjne na sprzedaż, ponieważ zaczyna tego brakować. Także jest deficyt na rynku.
Kolejnym deficytem, jeśli chodzi o nieruchomości, są mieszkania na wynajem długoterminowy. Więc tutaj kolejna informacja dla inwestorów. Proponowałbym w tej chwili skupić się na tym rynku, ponieważ jeśli chodzi o wynajem wakacyjny, tego jest naprawdę sporo, konkurencja jest duża. Jeśli chodzi o sam koszt, generowanie zysków z takiego biznesu jest zupełnie inny niż w przypadku wynajmu długoterminowego. Tutaj przy wynajmie długoterminowym wchodzimy od razu w pasywny przychód, podpisując umowę powiedzmy z najemcą na pięć lat, a w przypadku wynajmu wakacyjnego nigdy nie wiadomo, tak, ile ta hossa potrwa. Więc jeśli ktoś jest zainteresowany zainwestowaniem w nieruchomości tutaj na Teneryfie stricte pod inwestycje, proponowałbym skupić się na lokalizacjach, gdzie wynajem mieszkania długoterminowo miałby rację bytu, tak? Czyli lokalizacje gdzieś takie właśnie, gdzie mieszkamy my, Adeje, i wynająć po prostu takie mieszkanie na długi termin. Tych mieszkań jest bardzo mało, jeśli są, to są drogie, a i tak znikają z rynku, więc warto się zainteresować wynajmem długoterminowym na tą chwilę. Mamy co robić, cały czas otrzymujemy nowe maile od klientów, od widzów. Jest bardzo osób, jest bardzo dużo osób zainteresowanych kupnem nieruchomości dla siebie, więc naprawdę mamy co robić. Kilka projektów, które mieliśmy w planach, porzuciliśmy z tego względu i skupiliśmy się głównie na nieruchomościach. Już niedługo zobaczycie to w social media, ale może o tym powie więcej Klaudia.
No więc będzie nas więcej w social media. Postanowiłam e, nagrywać rolki. Dla osób, których nie, nie wiedzą, co to znaczy rolki, <laughs> to są takie krótkie wideo do trzydziestu sekund na Instagramie, które udostępniam też na Facebooku. E, I to będą takie wideo, które nie tylko będą pokazywały Teneryfę, ale też będziemy w skrócie tam odpowiadali na najczęściej zadawane pytania odnośnie życia na Teneryfie, przeprowadzki, wakacji, no i oczywiście nieruchomości. Także zachęcam Was do obserwowania naszego, naszego kan- konta, tak, konta na Instagramie Love Explore K K, no i na Facebooku też Love Explore K K.
Konta, konta na Instagramie. Zapraszamy serdecznie.
I no i co? No, i, no też mamy ambitne plany co do <laughs> kanału na YouTubie, żeby też tutaj regularnie udostępniać filmy, tak jak kiedyś to robiliśmy, dlatego że no wiele osób pyta, a no my też byśmy chcieli jakby odświeżyć ten kanał i znowu tutaj no, udostępniać trochę wartości
Yy, trochę więcej treści, tak, no tak jak wspominamy, no nie będzie to łatwe, yy, bo jednak yy, ten czas nam nie pozwala na to, yy, ale postaramy się yy, dodawać filmy w miarę yy, regularnie.
regularnie. Tak.
Yy, oprócz tego, co jeszcze, Klaudia, moglibyśmy powiedzieć, że pracujemy nad, yy, nad nową stroną, yy, nad nową stro-, stroną poświęconą nieruchomościom.
Tak, właśnie.
Yy, Więc już wkrótce profesjonalna strona, tak, profesjonalna strona
Tak, to będzie strona już taka profesjonalna, z wyszukiwarką, z filtrami, z dodaj do ulubionych, tak, z wszystkim.
z kalkulatorem, tak, z, kal- z kalkulatorem, z kalkulatorem, no, kredyt, kredytowania mieszkania, więc to będzie już profesjonalna strona, a nie tylko taka statyczna, z jaką mieliście do czynienia do tej pory na naszej stronie, więc
Kredytowanie. Bo do tej pory to był tak naprawdę blog, a w międzyczasie zajęliśmy się <clears throat> nieruchomościami i dołożyliśmy zakładkę nieruchomości, natomiast no jednak, żeby było wygodniej i dla nas, i dla klientów, to stwierdziliśmy, że zrobimy oddzielną domenę i tam będzie wszystko fajnie, tylko i wyłącznie w związku z nieruchomościami.
blog, tak, nieruchomościami, tak. Tak, będzie ona poświęcona tylko i wyłącznie nieruchomościom, więc jeśli chodzi o wynajem wakacyjny, tutaj yy, będziemy musieli się zastanowić, yy, czy yy, będziemy wracać do tego typu yy, promowania nieruchomości, z tego względu, że po prostu jeśli chodzi o dostępność tych apartamentów, to ona jest praktycznie zerowa. Dostajemy bardzo dużo maili od Was z zapytaniem, czy danych apartamentów, które mamy na stronie, aczkolwiek po sprawdzeniu dostępności z właścicielami dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych apartamentów jest po prostu do końca roku już zarezerwowana.
Dlatego ja bym tutaj wtrąciła, że no, dla tych, kto, kto, co nie wiedzą, no my generalnie pośredniczymy, tak? I w sprzedaży w nieruchomości, i wynajmu wakacyjnego. Dlatego polecamy Wam no, bezpośrednio szukać na pewno też wynajmu wakacyjnego na Airbnb czy w grupach.
Airbnb tak, bo tam możecie się odzywać bezpośrednio do właścicieli.
No, no ale jeszcze bym chciała ja dodać w przeciwieństwie do y, właśnie tych nieruchomości, co mamy na wynajem wakacyjny, przypominamy, że kupujący nie płaci prowizji.
No dobrze, co dalej?
Prowizja jest już w cenie i nieważne, czy ta y, nieruchomość jest wystawiona przez jedną agencję, czy przez dziesięć, ta jedna prowizja wtedy jest dzielona przez te dziesięć agencji. Także nie przejmujcie się, że na przykład my jesteśmy pośredniczący i y, ekstra odpalić.
I nam trzeba będzie jakoś ekstra zapłacić.
<laughs>
Nie, nie, to tak nie jest. Prowizja jest zawsze po stronie sprzedającego, więc cena, którą widzicie na stronie, powiedzmy u nas, to jest aktualna i faktyczna cena, którą będziecie musieli zapłacić. Oczywiście do tego trzeba doliczyć podatek i opłaty związane z notariuszem i rejestracją nieruchomości, ale to już jest temat, no to jest temat, to jest temat na inny filmik.
Hmm. Ale na ten temat na inny film.
Wracając jeszcze do y, tematu wynajmu y, wakacyjnego. Zapraszamy wszystkich, y, którzy y, posiadają tutaj jakieś nieruchomości na Teneryfie y, swoje, y, które chcieliby wynająć na wakacje, do promowania ich na naszej stronie. Więc jeśli jesteście otwarci na to, żeby wrzucić reklamę swojego apartamentu na naszą stronę, my bardzo chętnie to uczynimy. Jeśli chodzi o naszą stronę, promujemy ją na wszystkich grupach, na większości grup na Facebooku.
Same apartamenty, jak również i stronę. Oprócz tego promujemy ją na naszym kanale YouTube. Teraz będzie więcej promocji w Instagramie.
Poza tym ja mogę tylko dodać, że jest właśnie sierpień, początek i jest bardzo gorąco, nastały dni kalimy. Mam wrażenie, że ta kalima się już utrzymuje od dwóch tygodni. Także jest bardzo ciepło i woda w basenie ma jakieś dwadzieścia sześć stopni, bym powiedziała.
Zupa. Zupa. Jak się wchodzi do wody, to tak naprawdę nie, nie się ochłodzić, tylko zamoczyć.
No, zamoczyć. No, ale w oceanie jest bardzo fajne, chłodna.
<laughs>
No ma z dwadzieścia, nie wiem, trzy stopnie.
Dużo ludzi na plażach?
No bardzo dużo. Bardzo dużo ludzi na plażach, bardzo dużo ludzi na ulicach.
Hmm. Bardzo dużo, bardzo dużo się dzieje, tak jak, tak jak no,
Yy, brakuje miejsc parkingowych. Wróciła po prostu normalność. Nie ma ma-, nie ma maseczek, maseczki tylko w transportach publicznych.
normalność, tak.
To jest jedyny wymóg.
No i w aptekach, w aptekach jeszcze musi, musi się...
No i tam w tych, tak, medycznych różnych miejscach. Ale tak normalnie to już jakby ucichł kompletnie temat, także myślę, że tutaj nie ma w ogóle co roz-, rozwiewać tego.
Generalnie, generalnie każdy, generalnie każdy żyje tutaj y, takim życiem swobodnym, y, jest uśmiechnięty, turyści bardzo dobrze się bawią, co widać zresztą na plażach, na ulicach, w dyskotekach, w restauracjach. Y, Teneryfa żyje swoim własnym y, slow life.
No ja bym dodała tutaj, że jest bardzo dużo osób, które się przeprowadzają na Teneryfę, coraz więcej z Polski.
Tak, i to są takie osoby, które szukają też mieszkań, powiedzmy, na tylko rok czasu, bo chcą się przeprowadzić i y, zobaczyć, jak się będzie mieszkało, jak się będzie żyło na Teneryfie.
I coraz więcej zapytań
Co znowu daje kolejny powód do tego, żeby zainwestować tutaj w mieszkanie na wynajem długoterminowy, bo wtedy takich klientów w tej chwili mamy kilka osób, które poszukują takiego mieszkania na wynajem długoterminowy, więc jeśli ktoś byłby zdecydowany kupić teraz mieszkanie, to my byśmy od razu na to mieszkanie mieli kogoś, kto by je wynajął.
Nie. Więc jeszcze jedna rzecz, którą ja chciałam dodać do tego filmu, co u nas słychać, no to to, że u mnie na pewno, że przygotowywujemy się z Kasią już do kolejnych warsztatów, które odbędą się jedenastego do osiemnastego października tego roku. E, czyli taka to jest edycja jesienna, nazwałyśmy ją Wewnętrzna Radość, e, czyli to jest taki program skupiony na tym, aby znaleźć więcej równowagi, spokoju, e, w swoim życiu, w swoim wnętrzu, żeby po prostu odstresować się, odciążyć umysłowo, e, no zadbać o to swoje ciało, umysł i duszę, e, tak jak nazywa się nasz, nasz projekt, Cud na Teneryfie, ciało, umysł, dusza. No i, y, program już jest ułożony, także jakbyście chcieli zobaczyć, y, co będzie konkretnie, to zapraszamy na naszą stronę, zostawimy też link pod tym, y, filmem. Y, no i miejsca są wciąż dostępne, więc tutaj mamy grupę do maksymalnie szesnastu osób, już kilka osób się zapisało.
I co najważniejsze, do piętnastego sierpnia mamy mega promocję, że dwieście euro można zapłacić taniej niż cena ogólna. Więc za-, zapraszam wszystkich zainteresowanych do zapoznania się. Tutaj na Teneryfie nie tylko będziemy ćwiczyć jogę i medytować, ale będzie dużo innych fajnych atrakcji, takich rozwojowych, rozrywkowych i regeneracyjnych. Także zapraszam wszystkich, którzy no, niekoniecznie muszą mieć jakieś doświadczenia związane z rozwojem osobistym, duchowym, czy jogą i medytacją. Jeżeli macie ochotę po prostu odstresować się, poodkrywać siebie trochę, trochę poodpowiadać sobie na jakieś pytania w życiu, które gdzieś tam Was nurtują, to właśnie te warsztaty są takie, żeby skupić się tylko i wyłącznie na Tobie. No a na Tobie, czy na sobie, tak.
Na sobie. Na sobie.
No a poza tym jeszcze też chciałabym przy okazji ogłosić, że też już konkretnie zajęłyśmy się współpracą z firmami, z korporacjami i z indywidualnymi osobami, które by chciały przyjechać na Teneryfę i zorganizować właśnie tutaj wyjazd taki grupowy, więc niekoniecznie muszą być to wyjazdy rozwojowe, mogą być to właśnie integracyjne, takie motywacyjne, czy nawet szkolenia, więc my tutaj zajmujemy się całą logistyką, organizujemy miejsce od, od takich miejsc jak wille prywatne, po prywatne finki lub też hotele kameralne, jak, jakiekolwiek są Wasze potrzeby. My mamy tutaj podpisane umowy z różnymi miejscami, żeby po prostu no, zorganizować najlepsze warsztaty dla Waszych uczestników. Także zapraszam Was do kontaktu na cud na teneryfie kropka p l i zapraszam Was.
Brzmi bardzo, brzmi bardzo fajnie.
Tak, i zapraszam.
Gdybym nie mieszkał na Teneryfie, to pewnie bym wziął udział w takich warsztatach.
Przyjechałbyś?
No.
Super.
Mi się bardzo podoba, mi, mi się bardzo podobają te miejscówki, w których wy to organizujecie. Tam te między plantacjami bananów, yy, przyznam szczerze, że zapach generalnie z samego rana, jak się wstaje i wdycha tę tą plant-, te, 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 tą rosę taką z tych drzew bananowych, no tego się nie da, tego się nie da opowiedzieć, to trzeba poczuć i to myślę, że to jest jeden z wielu powodów, dla których yy, pewnie bym przyjechał i wziął udział w takim czymś.
No. No.
Gdybym nie mieszkał na Teneryfie, bo generalnie takie coś mamy na co dzień, także.
No. Ja tutaj jeszcze dodam, że warsztaty są nie tylko dla kobiet, bo również są dla mężczyzn i bez względu na to, jaki, w jakim wieku jesteście. Na poprzedniej edycji był z nami Zbysiu, który ma siedemdziesiąt lat. Pozdrawiam, Zbyszku, bo pewnie nas, nas oglądasz.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy serdecznie.
<laughs> I świetnie sobie radził, czy to była joga, czy pływanie w oceanie, czy różne warsztaty, także nie ma tutaj granic wiekowych.
Super.
Zapraszamy serdecznie każdą płeć i <laughs> każdy wiek. Może to się wytnie.
Może się wytnie. Dobra, co dalej?
<laughs> No, a poza tym bardzo się cieszymy, że się do nas odzywacie, że chcecie się z nami spotykać, że chcecie z nami robić biznesy, bo jest coraz więcej osób, które nam proponują współpracę.
A właśnie, to jest kolejna rzecz, ale o tym to nagramy pewnie osobny filmik, bo przychodzicie do nas z pomysłami, które my, dokładnie z takimi samymi pomysłami, które my mieliśmy przeprowadzając się tutaj na Teneryfę sześć lat temu. I Też lwia część zostaje sprowadzona przez nas na ziemię, tak samo jak my byliśmy sprowadzeni te sześć lat temu, bo jednak sam pomysł to nie wszystko. Pojawiają się po drodze rzeczy, które trzeba jeszcze pokonać, poradzić sobie z nimi, a z niektórymi, a z niektórymi się nie da.
No więc dajcie, dajcie znać, czy chcecie taki filmik odnośnie tych biznesów.
Ale to tak jak mówię. Tak, dajcie znać, czy chcecie taki filmik o tym, yy, odnośnie biznesów, tak, których no, nie jest tak łatwo otworzyć, tak, jak, jak, jak się wydaje.
Generalnie wszystko, co my wiemy i co możemy się z Wami podzielić na temat biznesu na Teneryfie.
Ja myślę, że będziemy na pewno yy, w tych krótkich rolkach yy, Klaudii przekazywać takie fajne, krótkie informacje, yy, żeby Was nie zanudzać generalnie filmami, tylko po prostu będą takie sz-, krótkie yy, szoty, shortsy.
Tak. Tak. Shorts.
Tak, no, w których postaram się odpowiadać na takie najbardziej nurtujące Was pytania.
Tak, także zadawajcie pytania w komentarzach.
No. Tak, lajkujcie nas i followingujcie nas na Instagramie, bo będzie się już tam wkrótce działo znacznie więcej. No i co jeszcze? Zapraszamy Was oczywiście do subskrypcji. Dziękujemy wszystkim naszym patronom, że z nami są, że nas wspierają. Dziękujemy Wam bardzo. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Poprosimy Was jeszcze raz, teraz już na wizji, przyślijcie nam Wasze adresy, żebyśmy mogli wysłać Wam karteczki z Teneryfy.
Tak, a poza tym to, co jeszcze możemy powiedzieć? Kacperek na pewno bardzo gorąco też Was pozdrawia.
Na pewno, na sto procent. No, przesyłam Wam słoneczko, trzymajcie się ciepło, zdrowi bądźcie i bezpieczni.
No, a w kolejnym filmie zobaczycie naszą relację z wyjazdu na Gran Canaria i Kuby remont mieszkania.
W, tak, w międzyczasie gdzieś tam będą, yy, będzie też remont mieszkania. Także yy, zapraszamy, dziękujemy za obejrzenie tego filmiku.
Dajcie like, jak Wam się podobało oczywiście.
Skomentujcie oczywiście i co? Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się ciepło i cześć.
Do zobaczenia!
Heja.